Pompa A B S kupiona na złomie za całe sześć złotych. Oczywiście kupiłem więcej towaru. Dobra, pokażę Wam, co jeszcze udało mi się kupić, ale tamtego nie będę rozbierał. Tamto posłuży mi raczej za jakiś napęd do korowarki. Udało mi się jeszcze wytaszczyć taki ładny reduktor z pieca. Prawdopodobnie. Chodzi mi głównie tylko o to. Ja sobie to na spokojnie rozbiorę. Może będzie z tego, z tego jakiś film, odcinek, nie wiem, pokombinuję coś z tego, zobaczę, czy da się ułożyć z tego jakiś napęd, bo do tego nie trzeba dużej mocy silnika, a reduktor na pewno byłby dużo cichszy niż ten mój, przynajmniej tak mi się wydaje. Dobra, to na bok. Musiałem to kupić niestety osobno, bo to na jednym złomie, a to na drugim. I tak, stwierdziłem, że będę Wam teraz robił takie filmiki typu po jednej rzeczy. Będę sobie wybierał co ciekawsze, bo stwierdziłem, że jak tu nawalę taką kupę, no to dość, że to muszę rozbierać przynajmniej z dwa dni, znaczy nie ciągłe dwa dni, tylko po jakimś tam czasie muszę to porozbierać, rozbierać, dogrywać, potem nie pamiętam, co ważyłem, <laughs> co nie, co rozbierałem. Dobra, także stwierdziłem, wiadomo, będzie coś takiego w miarę szybkiego do ogarnięcia, no to będzie jeden odcinek, a jak będzie więcej towaru, no to będę to rozbierał na kilku odcinkach. Także, co w takiej pompie A B S możemy znaleźć? Na pewno tu będzie aluminium, no i miedziuchy trochę, no i wiadomo, stali. Tu będzie stal grubsza, to będzie po siedemdziesiąt groszy. Dobra, ja sobie klucze już nastroiłem, także tak na szybko Wam pokażę. No to tak, pierwsze trzeba usunąć wszelkie mocowanie. W sumie mogłem to na wkrętarkę wrzucić, miałbym dużo szybciej, ale śrubki powinny być krótkie, także szybko powinny odejść. Czyli to jest w całości. Ciekawe, czy będzie miedziucha, czy aluminium. No i mamy uchwyt na złom. Dobra, wrzucę sobie tu na tą moją wkrętarkę. Może to odkręci, bo nie chce mi się kręcić. Tak, może byś sobie tak przytrzymał.
Dobra. Do trzech razy sztuka. I zejdzie to. O, coś, coś nie chce iść. Dobra, jeszcze sobie odkręcę te. Do wężyków. Dziesiątka czy trzynastka? No, znając życie, będzie dwunastka. Weź sobie jedenastkę i dwunastkę. Jedenastka, no, standardowo. Ale skurwisyn dopieczony. No ja cię pieprzę. Dobra, ja sobie tu młotkiem przypier... uderzę. Dobra, zatrzymię sobie. Dobra, jest rozkręcone. Trochę uparte było, się trochę obrobiło, ale poszło. No i tu mamy. Powinno to wyskoczyć. Dobra. Tu mamy taką tulejkę. No i dalej trzeba rozbierać, porozkręcać te małe śrubki. Pójdzie, czy muszę iść zaś po klucze? Ojejku, jejku. Czy będę miał takie malutkie? No to nie wiem. Dobra, muszę poszukać tych małych. Dobra, znalazłem. E sześć. Nasadka. Oj, no to już paluszkami iść. Ciekawi mnie to, czy się zwróci to sześć złotych. Wiadomo, tam zarobić też, też coś trzeba, żeby nie wychodzić na minusie na tym złomie. Ciekawe, po innych złomach jakby się takie udało kupywać też w cenie dwóch złotych za kilo, żeby to się jakoś opłacało. O niektóre z-, na złomach wiem, że liczą trochę inaczej. No i tak, co my tu mamy? Tu trzeba się dokopać. Tu jest elektronika, ale bardzo ciężko ją będzie wyciągnąć.
No i teraz trzeba się z tym pomordować trochę. To powinno wyjść. Pewnie młotkiem trzeba użyć. To takie dopieprzone? To nie chce w ogóle wychodzić? No to będzie tutaj mały problem. Aha, tu mam blokady, zapomniałem o tych blokadach. Dobra, trzeba je wybić, bo inaczej to nie wyskoczy przecież. Dobra, ja sobie te dwie blokady wysunę i to się powinno rozsypać. A co do tej elektroniki, no to ogólnie tu będzie dupa. Rozbijemy to młotkiem. Standardowo. Młoteczek w ruch. To jeszcze trzyma. Dobra, pourywaj wszystkie te blaszki, znaczy plastiki zabezpieczające. No i tak to już jest do śmieci. Uparty skurczysyn. Dobra, do płytki się w miarę dokopałem. Teraz to się powinno rozejść. Tylko to jest płytka chyba na aluminium. Ok. Wytargaliśmy. I tak, ciekawe jak za taką płytkę na elektropace liczą. Jakby im takie powysyłał na aluminium. Nie wiem, jeszcze tego nie robiłem. Ale myślę, że ta płytka odejdzie. Tylko nożem sobie to rozetnę. To tak, to muszę rozciąć, to muszę wybić. No i tu już, to już można w całości wypie-, wyrzucić na złom. Bo tu ino są takie te właśnie takie tulejki. Ale szkoda to rozbierać. Lepiej to w całości razem z tym plastikiem na złom wywalić. Bo tu już raczej nic nie powinno być. Dobra. No i teraz się trzeba dobrać do tego. Tu jest właśnie podobne coś jak pompa do centralnego, do obiegu. I zobaczymy, czy będzie tam miedziucha, czy będzie aluminium.
No, mamy. Jest i miedziucha. Co prawda nie za dużo. Łożysko wyjdzie tak. I tak, łożysko jeszcze spoko. Tu będzie miedziucha mosiądz ze szczotków, szczotek. No i miedziuchę sobie potnę. Odzyskam co się da. No i tak, tu mamy głównie magnesiki. To już można wrzucić razem do złomu. Czy się to będzie opłacało? Wątpię, ale może chociaż uda się odzyskać to sześć złotych. Dobra, ja sobie to teraz wybiję, bo to trochę pewnie zajmie, ale fajny blok. I wiecie co wam powiem? Że chyba to pójdzie, zostawię sobie to. Nieraz się przyda taki właśnie blok z takimi dziurkami do wybijania styków, bo mam trochę mniejszy, a widzę, że ten by był całkiem spoko, dużo ma dziurek, zawsze można w aluminium coś dowiercić, no i fajnie te groszki wybijać, także raczej to sobie zostawię. Dobra, ja sobie to wybijam, no i ważymy, zobaczymy, czy sześć złotych odzyskamy. Ok, to tak. Płytka osobno, aluminium osobno, ogarnąłem tego. Nie mam na to sił i cierpliwości. W ogóle się to nie chce wybić. Nie będę z tym walczył. To sobie po prostu, tak jak mówię, ta kostka zostanie. Przyda mi się, będę to liczył jako złom. Przyda mi się właśnie do wybijania styków. Tu sobie jeszcze jakieś inne dziurki na wiercę. I w sam raz położyć styk i uderzyć i wybić. Teraz biorę się za miedziuchę. Dopiero po chwili, jak rozbierałem, to się zorientowałem, że przecież w tych jest miedziucha. W tych kółeczkach tutaj jest właśnie miedź. Żeby ją wybi-, dostać się do niej, to niebieskie główienko trzeba rozbić. Najlepiej młotkiem. Tu już sobie jedno rozbiłem. A ja z początku mówiłem, że wyrzucę to na złom, ale przecież tu mamy miedziucha. Co prawda nie jest to jakoś imponujące dużo. No i mamy właśnie Taką miedziuchę i myślę, że samą tej miedź powinno mi się zwrócić to sześć złotych. No i tu zostaje nam ino taki kapselek, stal, no i plastik, no i drucik miedziany. Jest ich jeszcze zostało osiem było wszystkich. Ja się biorę teraz za to rozbijanie. No i może się uda odzyskać z tego to sześć złotych. Więcej za taką pompę bym na złomie nie dał. Dobra, ja sobie to rozbiję, no i będziemy to ważyć. Dobra, przystępujmy do ważenia. Nie ma tego dużo. Trochę złomu, trochę miedzi, aluminium. Dobra. Jest, widać, widać. Dobra, złom. Stój. Z tego bardzo fajnie wyszło, wystarczyło to rozwijać. Myślałem, że będę to przecinał, ale bardzo szybko to szło. Dosyć, dosyć luźne uzwojenie po sześćdziesiąt pięć groszy, co daje nam pięćdziesiąt groszy za złom. Płytka klasy B. Na elektropace liczą takie płytki po siedem złotych za kilo. Mamy już siedemdziesiąt cztery złote. A tu jeszcze złom gruby. To dobra, policzmy to trochę taniej jak aluminium, nie jako złom. To po siedemdziesiąt groszy Mamy już prawie złotówkę odzyskaną. Tu za wiele nie ma stali, no zostały te tutaj, te, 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 te tłoczki, czy jak to się tam fachowo nazywa. No i te szpilki, co to muszę wybić, czy jakoś tak. To waży prawie kilogram taka kostka, ale ta kostka zostaje u mnie, ja sobie dziurek porobię i będą, będzie do wybijania styków. W sam raz. I tak, policzmy sobie to po dwa złote. Niech będzie. Mamy trzy złote. A mianowicie chodzi mi o to, że jak mamy tutaj taki groszek, taką blaszkę z groszkiem srebrnym, no to wystarczy sobie znaleźć odpowiednią dziurkę. No ja sobie pewnie tutaj dziurki ponawiercam z tej strony, tu mi będzie tak ładnie stało. No i kładę sobie na tym. No i tutaj śrubokręcikiem czy tam jakimś szpicem uderzyć. No i samo to wypada. Dobra. Co do miedziuchy, odzyskamy to sześć złotych czy nie? Dosyć sporo tej miedzi w tym jest. Powiem Wam. Tu są jeszcze te ze szczotek, te blaszki mosiężne. Dwie, liczę to jako mosiądz. To jak nieraz takie wrzucam, to nawet mi tego nie segregują, tylko biorą w całości jako miedziuchę. Po trzydzieści złotych za kilo, co daje nam siedem złotych, no prawie osiem złotych, co daje nam dziesięć złotych. sześć złotych wydane, cztery złote na plusie, nie ma tego za wiele, ale z tym jakby się człowiek trochę pomordował, no to na pewno by była to lepsza opłacalność, ale czy ja wiem, czy to jest sens. No i tu zostały jeszcze dwa takie tłoczki. Może jakby to naciął szlifierką, może by to jakoś wyszło. Dobra. Jeżeli film się podobał, zostawcie coś po sobie. No i nie zapomnijcie, że jest konkurs do wygrania korowarka tam na poprzednim filmie. Także komentarz tam zawsze zostawcie. Może wygracie, może nie. No zobaczymy. Dobra, do następnego. Hej. Powiem Wam tak, że tak jeszcze na koniec, że nieraz widziałem same takie te kółeczka na złomie i teraz chyba je będę kupywał, bo nieraz widziałem, że są, ale czy w każdym będziemy mieć, czy nie? I myślę, że takie pompy, a, pompy, yy, pompy A B S-u, no dobrze mówisz, yy, jakby się jeszcze trafiły, myślę, że będę zbierał. Z tym się nawet nie będę od razu męczył, tylko od razu to pójdzie na złom. Może coś z tego się wymyśli kiedyś. Ale miedzi całkiem, całkiem. Dobra. Ile tu było tej miedzi? Prawie dwieście pięćdziesiąt gram, no. Dobra, do następnego. Hej.